Też sobie.
Czego życzę solenizantowi?
Ale któremu?
No temu, co ma dzisiaj osiemnastkę.
Kto ma? A kto ma?
Ty, kto dzisiaj ma osiemnastkę?
Nie wiem.
A, ten zajebisty ziomek z Winchesteru.
My żeśmy przyszli na osiemnastkę.
Nie, nie, nie.
A!
Lecimy, lecimy!
Staring into space, what a lonely face. I'll try to find my place with you. What a beautiful smile. Can stay for a while on this beautiful night. We'll make everything right, my beautiful love, my beautiful love. Larger than the moon, my love for you. Worlds collide as heaven pulls us through. The secret of the world is written in the stars. I'm carrying your heart in mine. What a beautiful smile. Can I stay for a while on this beautiful night? We'll make everything right, my beautiful love. Maybe a great thing will happen. Maybe I will see. Maybe our love will catch like fire as it burns through me. Maybe a greater thing will happen. Maybe I will see. Maybe our love will catch like fire as it burns through me. Maybe a greater thing will happen. Maybe I I will see. Maybe our love will catch like fire as it burns through me. What a beautiful smile. Can I stay for a while? On this beautiful night, we'll make everything right. What a beautiful smile. Can I stay for a while? On this beautiful night, we'll make everything right. My beautiful la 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 la. My beautiful la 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 la, my beautiful love.
Wszystkiego najlepszego dla Matuszki. Kurwa, zdrowia, szczęścia, pomyślności i fajnej dupy. Wszystkiego najlepszego, Maciek. Czego życzę? Życzę mu... O, tu idzie.
Zajebiście jest, zajebiście. Zdrowia, szczęścia i kilo zioła! Kilo! Kilo!
Z kariery w reprezentacji Polski!
sto lat plus dwa! Dance with make me move like a freak. This is sexy beat.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
To jest oklepane. Coś jeszcze?
E, wszystkiego dobrego.
Ja mu, ja mu życzę
Ciągę
Żubówka biała. Dawaj zbliżenie.
tak.
A, nie, nie, za dużo światła. O, elegancko.
Dawałem wam światło do filmu. Zajebisty teledysk od Pruszka. Wszyscy jesteśmy zajebiści. I wszystkiego najlepszego dla Matuszki.
Ogień!